Mogłoby się wydawać, że twórcy Genshin Impact po słabej aktualizacji jeden cztery nie zaskoczą nas już niczym pozytywnym. Wczorajsza zapowiedź jeden pięć zmiotła wszystkich z powierzchni ziemi i sprawiła, że człowiek nabrał jeszcze większej ochoty na grę od Mihoyo. Usiądźcie wygodnie, bo to, co zobaczycie w nadchodzącej aktualizacji, na pewno Wam się spodoba. Nowa aktualizacja wiąże się z nowymi postaciami oraz banerami. Dostaniemy dwa limitowane banery, a pierwszym z nich będzie powrót ukochanego Papy Geo, czyli Zhongliego. Jego ponowne pojawienie się będzie wiązać się z kolejnym story questem, który wreszcie rozwiąże zagadkę tajemniczego smoka uwięzionego pod drzewem w Nantianmen. Wraz z nim pojawi się nowa czterogwiazdkowa postać Yanfei. W drugiej połowie aktualizacji otrzymamy drugi baner kompletnie nowej postaci, jaką będzie Eula, co nie powinno nikogo dziwić, biorąc pod uwagę fakt, że w dzień po aktualizacji jeden cztery otrzymaliśmy jej przecieki. Wraz z nową postacią oczywiście otrzymamy specjalną broń, e, do niej, czyli tak zwaną Song of Broken Pines, a dodatkowo otrzymamy całkowicie nowy domain z możliwością wydrobienia kompletnie dwóch nowych artefaktów. Pierwszy set wydaje się być typowo pod naszego Papegeo, ponieważ, e, dodaje on do dwudziestu procent więcej życia oraz posiada wzmocnienie do tarczy. Drugi z kolei będzie świetny na nową bohaterkę, gdyż będzie on dodawać do dwudziestu pięciu procent do physical damage'a oraz ogólnego ataku. Nadchodzi druga seria spotkań z postaciami, tym razem będziemy mieć możliwość, e, wybrać się na przygodę z Dioną oraz otrzymamy drugą część spotkań z Noelle. Jak wspomniałam wcześniej, Zhongli otrzyma nowy story quest, w którym wreszcie dostaniemy rozwinięcie tajemniczego drzewa w Nantianmen oraz dziewczynki, która ciągle powtarza, że nadchodzi przebudzenie. Azhdaha, bo tak naprawdę będzie się nazywać nowy przeciwnik, będzie czwartym tygodniowym bossem. Przy okazji rozwieję Wasze wątpliwości dotyczące resin, no bo wiadomo, kolejny weekly boss, kolejne sześćdziesiąt resin do wydania. Trochę już za dużo jak na nasz limit, prawda? Od nowej aktualizacji na trzy pierwsze bossy otrzymamy zniżkę aż pięćdziesiąt procent, w wyniku czego całe cztery bossy zrobimy za sto pięćdziesiąt resin bez żadnego doładowania. Nowa postać, pod którą trzeba jakoś, e, wiecie, farmić macy, no to pojawia się też i nowy mini-boss, a dokładniej Cryo Kostka, która będzie prawdopodobnie umieszczona w Dragonspine.
Ale to nie koniec nowych bossów. Abyss również otrzyma zmiany i znienawidzone piętro jedenaste zostanie zastąpione przez nowego przeciwnika. A mianowicie tutaj mowa o Abyss Lector, bo tak będzie się on nazywać i będzie on nowym postrachem tego piętra. Szczerze mówiąc, gdy usłyszałam o systemie housingu w grze, moje serduszko zabiło szybciej, a kiedy wreszcie został on potwierdzony, mogę oficjalnie oznajmić, że aktualizacja jeden pięć mnie całkowicie kupiła. Otrzymamy trzy miejsca, w których będziemy mogli stworzyć nasz wymarzony domek oraz zapraszać do niego znajomych. Więcej informacji, jak dokładnie będzie działać ten system, znajdziecie w naszym artykule na stronie genshin myślnik impact kropka p l. Oczywiście wszystkie linki znajdują się w opisie. Oczywiście wraz z nową aktualizacją będziemy mieć serię nowych wydarzeń. Pierwszym wydarzeniem będzie tak zwany Energy Amplifier Initiation, który polegać będzie na wzmacnianiu umiejętności postaci, a fragmenty, które będą do tego potrzebne, zdobywać będziemy mogli właśnie w świecie. Później będziemy mogli wejść w specjalne domainy, aby zdobywać dodatkowe nagrody. To wydarzenie będzie można zrobić w koopie. A jedną z nagród będzie darmowa Diona do waszej kolekcji oraz na przykład korona, materiały do ascendu postaci i wiele innych. Battlefront Misty Dungeon. Będziemy mieć, e, sześć różnych miejsc, w których będziemy musieli się sprawdzić, czyli będą tak zwane triale. E, grać będziemy tylko postaciami, które będą do wyboru właśnie narzucone przez to wydarzenie. Podczas tego wydarzenia nie będziemy mieć dostępu również do jedzenia czy dodatkowych buffów, jak w przypadku Abyssa. W tym wydarzeniu, czyli tak zwanym Mimitomo, będziemy mieć do czynienia właśnie z niezwykłym, znanym już nam bardzo dobrze Hilichurlem, tak, tym co rzuca w nas kapustą i fejkowymi primogemami. <laughs> Będziemy musieli wytropić go z pomocą Eli Mask. Dzięki niej będziemy gadać z innymi Hilichurlami, aby oni wskazali nam lokację tego pana od kapusty. W nagrodę otrzymamy mebelki do naszych nowych domków oraz primogemy, more i inne nagrody. Wind Trace jest, y, kolejnym wydarzeniem, które będzie polegał na zabawie w chowanego. Będziemy mieć pięć różnych miejsc, w którym będziemy mogli grać. Overflowing Mastery, czyli tak jak w przypadku poprzedniego eventu Ley Line Overflow, tak i tutaj będziemy mieć możliwość zdobyć podwójne nagrody z drzewa dla materiałów do levelowania talentów postaci. Po aktualizacji jeden pięć, grając w koopie, zdobywanie poziomu przyjaźni dla postaci będzie podwojone. Dostaniemy także alerty związane z zakończeniem jakiegoś eventu, aby gracze zdążyli je ukończyć przed czasem. Jak już jesteśmy w temacie maili, no to zostanie też dodana opcja zaznaczenia tych, które uważacie za ważne, aby przypadkiem ich nie skasować.
Jak widzicie, aktualizacja jeden pięć zapowiada się całkiem nieźle. Aczkolwiek największa bomba została rzucona na samym końcu. MiHoYo pokazało nam, jak mniej więcej będzie wyglądać długo oczekiwana Inazuma, czyli trzeci region w Teyvat. Proszę mieć na uwadze to, że jest to tylko zapowiedź. Inazuma jeszcze nie pojawi się w nadchodzącej aktualizacji. Dodatkowo podczas chińskiej transmisji tę zapowiedź poprowadziła tajemnicza postać, która z początku została przez nas odebrana jako Baal, czyli Elektro Archon z Inazumy. Niemniej jednak to nie była ona, niestety. Dostaliśmy zapowiedź prawdopodobnie kolejnej grywalnej postaci, czyli Yae Sakury, którą możecie kojarzyć z innej gry MiHoYo, czyli Honkai Impact. No i to tyle, jeżeli chodzi o tę zapowiedź. Oczywiście w komentarzach dajcie znać, jak Wam się podoba, jakie są Wasze odczucia, co najbardziej Was, że tak powiem, zaskoczyło. Piszcie, komentujcie oczywiście, a my co? Słyszymy się w kolejnym materiale i na streamach, także trzymajcie się, cześć!